Drodzy Państwo, szanowni klienci, w związku z sytuacją, którą można nazwać delikatnie mówiąc nadzwyczajną w naszym kraju, informuję, że mm, sprzedaż ubezpieczeń nie jest zagrożona, to znaczy dysponujemy kanałem elektronicznym, który to umożliwia nam mm, rozprowadzenie dokumentów, oczywiście z zachowaniem określonych procedur. Także jeżeli tylko jest taka potrzeba, że jakieś ubezpieczenie ekspiruje Wam na dniach, zapraszamy do kontaktu, obsłużymy to elektronicznie. Dzwońcie do nas, piszcie, oczywiście z uwzględnieniem takiej informacji, że wolelibyśmy w tych dniach nie otrzymywać takiej prośby, że sprawdź mi ubezpieczenie na mnie, na mnie i na mamę, na mnie i na mamę i na siostrę, a potem jeszcze na dwie i na cztery raty i podejmiecie decyzję w końcu, które to ubezpieczenie kupicie. Jest czas troszeczkę szczególny u nas w kraju, także bardzo chciałbym, żebyśmy uszanowali siebie nawzajem i wykorzystywali kanał elektroniczny tylko po to, żeby już ostatecznie sfinalizować tą transakcję, jeżeli ktoś ma jakiekolwiek obawy co do tego, czy przyjść osobiście i stawić się u nas w biurze. Pracujemy normalnie, obsługujemy Was normalnie. Zapraszam serdecznie, agent Tomek.